Dzisiejsze warsztaty z dzieciaczkami są o...
Realizacji celów.
Dobrze, i <clears throat> nie było mnie, bo byłam na dojeniu dzisiaj spóźnionym, ale
Tak, i rozmawialiśmy o tym.
Tata, patrz! Sobie zrobiłem tak, za ile dni chcę to robić.
Super. No właśnie o to chodziło.
1000.
I szukaliśmy rzeczy w naszym życiu, które udało nam się zrealizować, cele, które udało się osiągnąć i zadaliśmy sobie pytanie, co nam pozwoliło osiągnąć te cele.
Nie, jeszcze jedno zero.
I z różnych rzeczy, które wypisaliśmy, zrobiliśmy burzę mózgów, wyróżniliśmy takie cztery kategorie.
5 zer. Zer. Za tyle dni.
Później ułożyliśmy je według kolejności.
Tyle dni.
Zobaczyliśmy, że te kategorie układają się w pewną kolejność. Pierwsze musi być wizja końca, czyli musi być jakiś wyraźny cel końcowy, który chcemy osiągnąć, który nas cieszy, raduje. Później potrzebujemy podjąć decyzję, że skoro mamy taką wizję, to chcemy ją zrealizować. Drugi element, bardzo ważny, kluczowy, to decyzja. Trzeci, muszę być systematyczny w tym, żeby tę decyzję wcielać w życie i potrzebuję również wytrwałości. No i takie cztery rzeczy, teraz sobie te cztery obszary omawiamy. Przy wizji końca mówiliśmy o tym, że ten cel musi być bardzo, bardzo dobrze zdefiniowany, czyli musi być mierzalny, a więc potrafimy powiedzieć po jakimś czasie, czy udało się go osiągnąć, czy nie. Musi być osiągalny, czyli coś, co jest na miarę naszych możliwości czasowych, finansowych, jakichkolwiek. Musi być określony w czasie, czyli do kiedy chcemy go zrealizować, ten cel. I musi być taki konkretny, czyli tak opisany, żebym za miesiąc dokładnie wiedział, co chciałem osiągnąć. I za chwilkę dzieci będą sobie to, każdą z tych rzeczy, które sobie zapisaliście, typu gitara, skrzypce, japoński, hiszpański, czy nie wiem, fotografia, sobie to opisać w ten sposób, ok?
A to sobie przez tyle dni. A ja to chcę zrobić przez tyle dni.
Każdą rzecz, którą tam macie, każdą sobie tak krótko zdefiniujcie. Dobra, decyzja. Co jest potrzebne do podjęcia decyzji?
Pewność, że chcesz to zrobić.
Pewność.
No ale już masz wizję końca. Ale to jest ciekawa rzecz, którą mówisz.
Żeby ją wcielić w życie.
Musi być jakaś forma motywacji, czyli muszę wiedzieć, dlaczego chcę to zrobić, tak? Czyli że chcę to zrobić.
Ja też to powiedziałem.
Tutaj dobrze, motywacja jest ważna. Co jest potrzebne do podjęcia decyzji? Nic. Decyzję po prostu się podejmuje.
Wiedzieć.
I to jest jakby bardzo proste, ale tak naprawdę kluczowe.
Nie, wiedzieć.
Bo czasem można całe życie chodzić z myślą, o, kiedyś to zrobię coś tam na przykład, nie?
Trzeba wiedzieć. Nie w ogóle nie wiedzieć.
Albo o, przeczytam sobie księgę Syracha, nie? I wiele razy o tym myślałaś, że chciałaś, a jednak nie robiłaś tego, dopiero jak podjęłaś decyzję, kurczę, nie, no zabieram się, robię to. Albo chciałbym się zacząć ćwiczyć i schudnąć. No i tak sobie to możemy mówić latami, a w końcu podejmuję decyzję, nie, no naprawdę chcę się tym zająć, bo na przykład, nie wiem, już moje zdrowie się sypie, wszystko jedno, co to jest. Podejmuję decyzję, chcę to zacząć robić. I to jest bardzo, bardzo ważny punkt i on tutaj ma swoje istotne miejsce, zapisuję go z wykrzyknikiem, ponieważ od decyzji wszystko się zaczyna.
A zrobić przez tyle dni. MF, patrz.
Ktoś mądry kiedyś powiedział, że tylko decyzje, nie pragnienia, tylko decyzje zmieniają życie.
Tata, patrz. Wszystko sobie... Tata, patrz, wszystko sobie
Ja to już słyszałam gdzieś.
Janaś sobie zrobił kółeczko.
zrobiłem.
Na kursie słyszałeś.
Tata, patrz, wszystko sobie zrobiłem, ile dni będę robił.
Kto taki mądry powiedział był?
Rewelacja.
Tylko decyzje zmieniają życie, czyli podejmuję decyzję, że chcę coś robić i zaczynam to robić. Dobra, systematyczność. Teraz tak, jeśli chodzi o systematyczność, to tutaj jest kilka ważnych wątków w systematyczności.
Za ile dni trwały jak smaczek?
Po pierwsze, słuchajcie, po pierwsze, bardzo ważne jest, żeby określić
Jak nie 10 dni. Królewskiej.
stała pora dnia.
Na przykład ja sobie robię, na przykład judo mam zawsze między 18 a 20.
Ale to jest ci narzucone, ale na przykład jak robisz sobie japoński, fajnie, żebyś sobie ustalił. Zawsze robię japoński i francuski przed śniadaniem na przykład, nie?
No to ja sobie zawsze robię, no, że język robię.
I stale <clears throat> każdego dnia starasz się to robić o stałej porze przed śniadaniem, na przykład ze wskazaniem godziny, czyli na przykład robię to o 7 rano. Jeżeli na przykład ja sobie postanowiłem, że przed śniadaniem chcę mieć godzinę czasu na modlitwę, ogarnąć się, mieć godzinę czasu na modlitwę i godzinę czasu na studia i jeszcze spędzić czas z mamą, a o 9 mamy śniadanie, to szybko sobie wyliczyłem, że muszę wstawać o 5:30.
A ja wstaję o 6.
I uwaga, jak nie wstanę o 5:30, to nie
Ja nie wiem.
To wszystko się sypie, prawda?
zdążam. To nie zdążam tego zrobić. Tak jak na przykład dzisiaj, czy ja wstałem akurat o właściwej godzinie, no ale nam się przesunęły inne rzeczy i już nie zdążę wszystkiego zrobić, nie? Więc stała pora dnia i godzina jest bardzo ważna. Podkreślam godzinę, dzieci, dlatego że jeśli określisz sobie godzinę, to wtedy zaczyna ci się budować plan dnia. I to ma naprawdę ogromne znaczenie. Nie da się osiągać ważnych celów bez systematyczności, które są określone w czasie. <clears throat> Dobra, stała pora. Kolejna rzecz. Emilka powiedziała bardzo fajną rzecz, że super sprawą jest też jakaś tworzenie sobie atmosfery, przyjemna atmosfera. Czyli na
Niektórzy bardzo tego potrzebują. Na przykład ja.
przykład jak ja sobie mam spotkanie ze słowem, to sobie robię rano kawę.
<laughs> I Emisia.
No teraz robię akurat herbatkę, ale przez lata robiłem sobie kawę, nie? I miałem swoją kawusię z Panem Jezusem i sobie piłem, tak, na przykład zapalam sobie świeczkę.
No i jeszcze zapalałeś świeczkę czasami.
Albo na przykład robisz sobie francuski i robisz sobie wtedy cały kubełek herbatki malinowej, na przykład z cytrynką i miodem, na przykład, tak?
Tak ja sobie robię. Ja sobie robię pożyczkową.
Albo uwielbiam sobie robić coś, siadając sobie w tym fotelu albo przy tym kominku. No, ta przyjemna atmosfera też jest czymś, co bardzo,
Ej, ja bym powiedział,
Czyli takie zorganizowanie przestrzeni
bardzo pomaga.
pożyczkową.
sobie na tą daną rzecz, tak?
Tak, przyjemna atmosfera.
Nie.
Kolejna sprawa. Kolejna sprawa przy systematyczności.
Natalku, słuchamy teraz.
Bardzo dobrze jest, to jest wskazówka, żeby, jeżeli chcecie wprowadzić, osiągnąć jakiś cel i już wiecie, że na przykład, żeby osiągnąć cel pod tytułem napisać książkę, Emi, twój przykład z książką jest świetny. Jestem przekonany, że miałaś postanowienie, że piszesz codziennie jakąś ilość czasu. Jestem przekonany, że dbałaś się o to, żeby właśnie było ci to przyjemnie robić, to sobie robiłaś atmosferę i miałaś może nawet stałą porę dnia, kiedy to robiłaś. Zgadza się?
Wieczorem.
No właśnie. Czyli była stała pora, była przyjemna atmosfera i było postanowienie, że robię jakąś ilość czasu, określoną ilość czasu dziennie, czyli rama czasowa.
Ile czasu dziennie na coś poświęcam? Na przykład ustaliłaś sobie, że piszesz na przykład przynajmniej pół godziny dziennie i nie ma znaczenia, czy ci się super pisze i po prostu napisałaś 15 stron w ciągu pół godziny, czy napisałaś jedno zdanie, bo to był fatalny dzień do pisania, ale i tak napisałaś to jedno zdanie. I to jest dużo lepsze, niż gdyby pisać tylko wtedy, kiedy się ma wenę. Ci, którzy czekają tylko na wenę, żeby skończyć pisać książkę, nigdy nie kończą pisać książek. To jest fakt. Kończą pisać książki tylko ci, którzy sobie postanawiają, że będą je pisać i po prostu je robią.
A ty jak pisałeś książki?
No po prostu ustalałem sobie jakąś ilość czasu, którą pisałem, albo na przykład, że muszę napisać rozdział. No i zależy, jak miałem możliwość, nie? Ale na przykład jak pisałem Celestię, to określiłem sobie, że codziennie piszę jeden rozdział przez długi czas. I codziennie pisałem jeden rozdział. I czasem mi to zajmowało godzinę, czasami dwie, czasami trzy, ale miałem taką możliwość, żeby tak elastycznie. Ale jeżeli nie mam takiej elastyczności, to określam czas, na przykład godzinę dziennie. I ostatni element, D, punkt D przy tej systematyczności, to jest, proszę ja Was, rzecz następująca. Dobrze jest, mając taką systematyczność, że mam jakąś ilość czasu dziennie, którą chcę poświęcić i konkretną godzinę i jeszcze przyjemną atmosferę, dołączyć to do czegoś, co już i tak robisz regularnie. Czyli na przykład, jeżeli masz jakiś rytuał albo nawyk porannej modlitwy i tak, i tak już to nie wymaga od ciebie wielkiego wysiłku, po prostu to robisz. Żeby przykleić jakąś decyzję z jakimś tam rytmem, który wiem, że potrzebuję mieć, żeby osiągnąć cel, do jakiegoś nawyku, który już mam, nie? Czyli na przykład, jeżeli ja już i tak rano wstaję na modlitwę i robię, to jest mój nawyk, rytuał, codziennie to robię, to najprościej będzie mi postanowić, że kolejną rzecz, jaką chcę zrobić regularnie, na przykład studiować, będę robił po swoim czasie modlitwy. Bo i tak, i tak już mam to wyrobiony taki nawyk. Łatwiej jest dokleić do jakiegoś nawyku nowy nawyk, niż tworzyć przestrzeń na zupełnie nową przestrzeń, na zupełnie nową rzeczywistość. Dobra. I ostatni punkt to jest wytrwałość. Żeby być wytrwałym, uwaga, co nam pomaga, żeby być wytrwałym?
Wizja końca.
Dbanie o motywację, czyli wizja końca. Dokładnie, o to chodziło. I to się z sobą łączy, czyli tym, co jest dla mnie motywacją, jest wizja końca. Dlatego, zobaczcie, tak ważne jest, żeby sobie tą wizję końca mieć, określić sobie cel, jakiś taki rzecz, którą masz marzenie jakieś, nie? Już widzisz wydaną książkę tą, którą sobie piszesz, albo już widzisz siebie, jak po prostu podrywasz te Japonki w tej Japonii, mówiąc do nich po francusku. Nie? O, i to jest konkret, <laughs> chłopak. No.
Albo żeby mieć ten pasek wreszcie i żeby móc się pochwalić Janasiowi.
Tak.
Jaki pasek?
Więc pas w judo.
Pasy w judo.
Dobra, czyli zobaczcie, że wytrwałość podtrzymuje w nas wizja końca, to jest ze sobą połączone, ok? Dobra, to powiesimy, żebyście mogli sobie na to zerkać. Wasza praca na czym będzie polegała? Otóż chciałbym, żebyście każdą z rzeczy, którą macie na tej karteczce, każdą, a macie ich różne ilości, żebyście sobie w ten sposób rozpisali.
12.
Czyli na przykład macie jedną stronę na jedną, na przykład taką rzecz, albo na jednej stronie mieścicie, nie wiem, dwie.
O ja.
Chodzi mi to o to, czyli na przykład piszesz sobie pisanie książki.
No to na przykład Emisi książka, tak? Czy tam jakieś książeczki dla dzieci, które Emisia chce napisać i namalować.
Nie, już napisałam coś.
O, na przykład, nie wiem, piszesz sobie, załóżmy, MŚ, co tam miałeś u siebie.
No na przykład mam, załóżmy judo.
Nie, bo to jest akurat nie do końca od ciebie zależne.
To francuski.
Dobra, załóżmy, że francuski, nie? I wtedy piszesz sobie francuski, piszesz sobie, chciałbym umieć porozmawiać kiedyś we Francji z kimś po francusku, to jest wizja końca,
To jest ta wizja.
To już umiem trochę.
tak? No i jeszcze byś się nie dogadał, bo no, ale posłuchaj mnie do końca.
Umiem się przywitać, poprosić o kawę.
Więc chodzi o to, żebyś sobie opisał taki moment, tak żebyś sobie wyobraził taki moment przyjemny, do którego chciałbyś kiedyś dojść, dobra? Później podejmujesz decyzję, to jest proste, po prostu trzeba podjąć decyzję, że to robię. Najważniejsze jest, żebyście opisali sobie tą systematyczność, dlatego was pytaliśmy o ilość czasu, którą chcecie na to poświęcać. Na przykład z Julcią pytaliśmy o to, nie?
Mnie nie. No właśnie.
Ale to...
Czyli tak, ukreślcie sobie stałą porę dnia, czy nawet konkretną godzinę, w której to robicie, te rzeczy, konkretną tą rzecz. Jak chcecie sobie zadbać o przyjemną atmosferę, ale przyjemna atmosfera nie może wam zająć czasu, który macie poświęcić na to, żeby to robić.
Aha.
Bo można przez całą godzinę robić sobie, pieścić sobie tą herbatkę i robić sobie kocyk i termoforek i jeszcze w kominku rozpalić, muzyczkę załączyć i już minęło wam pół godziny z tych pół godziny, które mieliście na robienie tego, co ważne. Ale ważne jest to, żeby określić sobie porę czy godzinę i ile czasu chcecie na to poświęcić. Przy określaniu pory może warto pomyśleć, żeby dokleić to do jakiegoś nawyku, ok? Czyli każdą rzecz sobie tak rozpiszcie. Właśnie wizja końca i te wymiary systematyczności, ok?
Czyli wszystkie pasje, które dzieci rozwijają, każdą z nich osobno muszą rozpisać na takiej kartce, tak?
Tak. Sobie osiągacie jakiś cel. Aha, tutaj jeszcze jest ten cel. Ma być jakiś określony w czasie. I uwaga, chciałem, żebyście nie określali sobie nic, co jest bardzo, bardzo, bardzo odległe. Tylko niech to będą takie rzeczy w miarę krótka perspektywa. Czyli tak na maksymalnie 2-3 miesiące.
Do końca roku.
Maksymalnie 3 miesiące to już jest za dużo moim zdaniem.
Do końca roku.
Lepiej 2 miesiące.
Do końca roku miesiąc?
Albo na przykład na miesiąc nawet, nie?
Półtora?
Na przykład macie wizję końca w postaci... Bo, dobra, to tak szczegółowo wchodząc, poczekaj, Julciu, to jest jakby tak naprawdę są jakby dwa razy się to robi.
Bo wizja końca to już jest taka końca, nie?
Masz wizję końca typu na przykład chciałbym porozmawiać po francusku z kimś we Francji. I to jest coś, co możesz zrealizować za 10 lat na przykład, nie? To jest ta wizja, to ogólna taka rozpalająca serce, ale konkretny taki cel na ten moment, który sobie stawiam, to to, że w ciągu najbliższego miesiąca chcę nauczyć się 150 słów na przykład, tak?
Mało.
Albo zrobić jakąś tam część kursu.
Mhm.
Okay? To jest jakby ta taka konkretna wizja, więc tak naprawdę możecie zapisać jedną i drugą. Niech ten cel końcowy będzie jakiś taki marzeniem, jakieś marzenie, może tak zapiszmy. Cel końcowy, marzenie, tak? A oprócz tego sobie właśnie określcie jakiś ten cel szczegółowy taki na teraz. Cel na przykład na jeden miesiąc. Chodzi o to, że wtedy po miesiącu możecie wziąć sobie tą kartkę i zobaczyć, aha, udało mi się to zrobić, byłem wytrwały, byłam wytrwała, zrobiłem to i tamto, nie?
No tak.
Postąpiłem, rozwinąłem.
Jeszcze ile dni?
Znam wiele osób, które mówią o tym, w czym zamierzają się rozwijać i nigdy się nie rozwijają. Znam wiele osób, które mówią o tym, że chcą się rozwijać i nigdy tego nie robią.
A ja znam wiele osób, które mówią, że o czymś marzą i marzą tak przez 80 lat.
Całe życie. I znam niewiele osób, które mają konkretne
Umierają.
I to marzenie się nie spełni, bo już są starzy.
cele, konkretne marzenia i je osiągają. Niestety.
A na przykład ja mam marzenie.
I tylko ci, którzy osiągają cele, to są naprawdę ludzie, którzy są później głęboko
A czy
Mama, ja po
szczęśliwi.
tutaj
prostu na to będę sobie patrzył.
myślę też, że ważnym byłoby zawarcie słowa samodyscyplina też.
Mogę, mama, to skreślić?
To jest taka... No to dobrze, możemy to zapisać przy tej wytrwałości.
Mogę to skreślić?
Tata, na przykład ja mam teraz cel do końca roku, albo maksymalnie do stycznia. Na przykład właśnie, żeby mieć kolejny pas. Pan powiedział, że w grudniu możemy zdawać.
Dobra, no to sobie To dobra, no to sobie to rozpisz, dobra? Samodyscyplina. Samodyscyplina oznacza, że nie śpię do godziny 9, tylko wstaję o 6, ponieważ wiem, że chcę zrealizować swoje cele i wiem, że mam na to czas na przykład do śniadania.